Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Maszynista, który jeździ pociągiem, kiedy zdarzy się wypadek, kiedy zobaczy samobójcę na torach, to najczęściej mówi, że wie, że nie ma szans na to, żeby zatrzymać rozpędzony pociąg. Ponieważ pociąg, który jest w pędzie, potrzebuje ileś set metrów, żeby się zatrzymać. I on już wie, że jest bezsilny i tego pociągu nie da się zatrzymać i nie da się uniknąć wypadku. Kiedy pociąg rusza, to wtedy można go zatrzymać. I tak jest również z różnymi rzeczami w naszym życiu. Przede wszystkim z naszymi myślami. Jak nasze myśli się rozpędzą, jak zaczniemy po prostu, wpadniemy w wir i w taką spiralę myśli, kiedy zacznie się od jednego momentu, kiedy o czymś pomyśleliśmy, najczęściej o czymś negatywnym, złym, co nas pogrąża, to później jak już te myśli się rozhulają, to już nie da się ich zatrzymać. Podobnie jest z emocjami. Kiedy my już się tak rozkręcimy i tak nabuzujemy, to tak jak z tym pociągiem, on już się nie da zatrzymać. Więc dobrze mieć świadomość, kiedy zatrzymuje się pociąg, kiedy jest nierozpędzony, kiedy zatrzymują się nasze myśli, kiedy jeszcze się nie rozkręcą, kiedy zatrzymują się nasze emocje, kiedy dopiero startują. Jeśli masz tę świadomość, żeby nie dopuścić do tego rozkręcenia się, do tego napędzenia, do nabrania tego szwungu, to wtedy jesteś w stanie zapobiegać. Więc jeśli pojawi się jakaś myśl, której nie chcesz, to utnij ją w zarodku. Podobnie jak z emocją, której nie chcesz, żeby się rozhulała.
To nie jest łatwe, ale świadoma praca może nas do tego doprowadzić, że jak pojawia się myśl, mówimy nie, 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 kochana, ty tutaj mi rządzić nie będziesz i przekierowuję swoją uwagę świadomie na inną myśl bądź na inną emocję. I tego Ci właśnie życzę. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.